Dzisiejsze spotkanie, tak jak trener powiedział, jest trudne. Tak naprawdę do końca nie było wiadomo, kto przechyli tą szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale też lubiliście grać piłką. Nie było dzisiaj faktycznie tak zwanej lagi. Rzeczywiście te akcje były kreowane od samej linii defensywnej. No a jak z twojej perspektywy oceniasz to spotkanie, bo no chyba troszeczkę włożyliście w to serca i wysiłku.
No tak jest na pewno. Spotkanie ciężkie. Tutaj też gratulacje dla chłopaków z Łodzi, ponieważ no wiadomo, dużo biegali, jak to tutaj w takich szkółkach. No generalnie nasz plan na to spotkanie był taki, żeby przede wszystkim przetrwać początek, bo lubimy stracić bramkę gdzieś w początku spotkania. No ten początek przetrwaliśmy. No i co? I potem tak naprawdę już graliśmy swoją piłkę. W drugiej połowie grę trochę uspokoiliśmy, bo jednak w pierwszej trochę nas nacisnęli. W drugiej połowie myślę, że to my bardziej doszliśmy do głosu, czego efektem była późno strzelona bramka. No ale co, my strzeliliśmy, oni nie, tak?
No wygrywa ten, kto strzela bramki. Macie naprawdę trudny terminarz, bo te ostatnie mecze, najpierw Olimpia Chońśno, w ostatni weekend, teraz dość szybko w czwartek SMS, za chwilę Bedno. No ale no nie poddajecie się i walczycie o ten najwyższy cel, czyli czwartą ligę.
Tak jest. Myślę, że wszyscy tutaj się przykładają na 100% na treningach i na meczach. Tutaj też dobre przygotowanie motoryczne. Właśnie dlatego też strzelamy często właśnie bramki w tych ostatnich minutach meczu. No i co? No i oby tak do końca, tak?
Nic, gratuluję oczywiście wygranej. Dzięki panowie.